Jak wodnik Szuwarek uratował gwiazdę polarną przed promieniem słońca. Daleko stąd, za mgłą tak gęstą, że można by ją kroić, a może jeszcze dalej, znajduje się staw Szmaragdowe Oczko. W ciągu dnia niczym się nie wyróżnia, ale kiedy tylko zapadnie ciemna noc, zaczynają się tam dziać przedziwne rzeczy. Najpierw w wodzie coś chlupnie, przy brzegu zaskrzeczy, w szuwarach łupnie, a w wierzbie zagruchocze. Dopiero wtedy z wody wynurza się wodnik Szuwarek. Skrzat wierci pięta, niezwykle ciekawy świata. Już nie może się doczekać, kiedy na tafli wody zamruga pierwsza gwiazdka.
Jej, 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 jej! Och! Ależ mamy pięknie! Co za cudowny dzień! Prześlicznie! Nie do opisania! O, cóż to się dzieje? Czemu to cudo znika? Do wszystkich kijanek i motyli! Kto to tam na górze gasi światło?
Gasi, gasi,
Do wszystkich sumów i okoni! Kto to gasi?
gasi, gasi.
Do wszystkich raków nieboraków! Wodnik Szuwarek do usług? A ty, którą jesteś gwiazdą?
Polarną.
Co się stało, że twojego stroju galowego ubyło?
To słoneczny promień. On zabiera mi urodę.
Spójrz, znowu kawałeczek mi ukradł.
Natychmiast przestań, ty, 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 ty słońce! Powinieneś już dawno spać! Ha, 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 ha! Nie wtrącaj się, głupstwa gadasz! Taki z ciebie mądrala? No, to zobaczymy. Posłuchaj, mądrzejszy zawsze ustępuje, rozumiesz? Idziemy na północ, jesteś gwiazdą polarną, więc tam będzie ci lepiej. To jest dla ciebie odpowiednie miejsce. Co o tym sądzisz?
<laughs> Zgadzam się.
Uspokoisz się? Nic tu po nas. Będziemy znowu mądrzejsi i ustąpimy.
Jej, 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 jeszcze kawałek. Kawałeczek i zaraz będą góry lodowe. Tam słoneczny promień nie dosięgnie.
O! O! O!
W stawie znowu pojawiła się gwiazda i to niezwykle urodziwa. Teraz wskazywała kierunek północny. Wodnik Szuwarek nazwał ją Gwiazdą Północy. Żaby to wypaplały, a ludzie to usłyszeli i nazwa ta pozostała do dzisiaj.